Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi stali widzowie i drodzy sympatycy naszego kanału Tuba Cordis. Dzisiaj znowu mam zaszczyt i przyjemność gościć w studio nagrań Polonia Christiana w Krakowie przy ulicy Skawińskiej i to miejsce szczególne zainspirowało mnie tematycznie. Mianowicie, już wyjaśniam, niedawno Polonia Christiana miała bana na YouTubie z powodu filmu zatytułowanego Ich prawdziwe cele, a film poświęcony rozszyfrowaniu celom ideologii tak zwanej LGBT. Tak? I to zadałem sobie trud, obejrzałem ten film od początku do końca i stwierdzam, że tam nie ma absolutnie niczego, czego można by się było przyczepić. Jest to film obiektywny, wyważony, tam jest sama prawda, opowiedziana spokojnie, nie ma żadnej jakiejś tam, jak to się teraz ostatnio zwykło mówić, mowy nienawiści, niczego takiego, żadnych ataków. Wyważone, przesycone troską po prostu o zdrowie społeczne. I zresztą odsyłam Państwa do tego filmu. Można go obejrzeć, wprawdzie nie na YouTubie, bo stamtąd oczywiście został wyrzucony, ale można wejść na stronę Polonia Christiana, zresztą warto ją odwiedzać, w skrócie PCh24, a przez stronę, czy tam inaczej, to można wejść, żeby ten film obejrzeć na VODV, tak? Tak zwane, albo tak zwanego to było rekordera? Nie. Playera, przepraszam, <laughs> albo na playera, tak, bo ja tam jeszcze jestem nieobyty z tymi nazwami, tak, ale tu mi pan kamerzysta podpowiada, także <laughs> właśnie, więc to player tak zwany albo VODV, tak, i tam trzeba się tylko zalogować, ale jest bardzo prosty zabieg i można ten film obejrzeć, więc Państwo sobie sami wyrobią zdanie, czy tam było cokolwiek takiego, co by upoważniało do takiego bana tam, do jakiegoś i do wyrzucenia tego filmu. No ale taka jest niestety nasza rzeczywistość. I pragnę z tej okazji zwrócić się do wszystkich drogich widzów i do tych, do których za ich pośrednictwem mógłbym dotrzeć, z dramatycznym wręcz apelem. Nic nie przesadzam. To jest dramatyczny apel. Kochani, musimy się przeciwstawić tej obezwładniającej, wszechobecnej cenzurze. Przecież w tej chwili zapanował monopol we wszystkich tam, w internecie, forach społecznościowych praktycznie jest monopol jednej lewackiej ideologii.
To jest przecież YouTube, to jest Facebook, to jest Twitter i robią, co im się żywnie podoba. Ktoś powie, no tak, mają prawo, bo to są prywatne przecież jakieś tam przedsięwzięcia. Nie zgadzam się. Mieliby prawo, gdyby równorzędnych było wiele. Ale oni zmonopolizowali, można powiedzieć, rynek. Zmonopolizowali te fora społecznościowe, wszystko, co się liczy, co się cieszy jakąś większą popularnością, to jest w jednych, właściwie tych samych rękach, podlega tej samej ideologii. I owszem, mówi się dużo o tolerancji w tamtych rozmaitościach lewicowych, ale tolerancja jest rozumiana bardzo specyficznie. Tolerancja pod warunkiem, że ktoś wypowiada się zgodnie z zasadami tak zwanej poprawności politycznej. Koniecznie musi obowiązywać poprawność polityczna, inaczej tolerancji absolutnie nie ma. Od razu się likwiduje, się napiętnuje, się niszczy to po prostu, każdy inny głos. A do czego się sprowadza ta poprawność polityczna? Do indyferentyzmu religijnego. To ma nas po prostu z nas uczynić ludzi obojętnych religijnie zupełnie i do demoralizacji, która jest koszmarna, po prostu przerażająca, a dotyka już i naszą młodzież, i nawet dzieci, i to dzieci od najmłodszych lat. I temu nam nie wolno ulegać. Pan Bóg nam dał wolność i będzie nas rozliczał z naszych wyborów. Masz wolną wolę, człowieku, wybieraj, czego chcesz posłuchać, o czym się chcesz dowiedzieć. Masz prawo do tego, niezbywalne. To jest prawo naturalne, prawo przyrodzone nam. Nikt nam nie może zamykać ust, bo jakoś nie lubię z pewnych względów słowa kneblować, tak? Ale niech nam nikt ust nie zamyka, niech nikt nam kagańca na usta nie nakłada, bo o co tu właściwie chodzi? No użyję pewnej metafory, kochani, to jest obraz tylko oczywiście, ale sprowadza się to mniej więcej do takiej sytuacji. Jak gdyby u każdego z nas chcieli zainstalować taki kołchoźnik, jak to się mówiło, na stałe podłączony, którego nie można wyłączać i który wciąż nadaje monotematycznie jakąś ideologię i nas w ten sposób ogranicza i zatruwa. No na tym to polega. Bo wszystkie te media głównego ścieku, jak tam się zwały, nawet tam jest rozpisana partytura, to się taką telewizją zowie, inną, owaką, prawda, czy tam jakieś te fora rozmaite i tak dalej, ale to jest w gruncie rzeczy sprowadza się do jednej ideologii, bardzo obcej. Nam, Polakom, którzy mieliśmy w ciągu wieków ducha wolnościowego i obcej oczywiście absolutnie katolicyzmowi, prawdziwemu przynajmniej, tak? No więc to dla nas Polaków i katolików takie działania powinny być obmierzłe i powinny nas aktywizować, powinny nas przynaglać do działania konkretnego.
Jakie to działania mam na myśli, kochani? No przede wszystkim apeluję, wspierajcie media niezależne. Wspierajcie jak możecie. Modlitwą, ale też i w miarę możliwości, na ile was stać, również materialnie, wszelką jakąś pomocą, jaką możecie służyć i propagujcie te media w swoich środowiskach, wśród swoich krewnych, znajomych i tak dalej, i nawet gdzieś będąc w podróży. Zachęcajcie do tego, żeby słuchać, żeby oglądać, żeby czytać, prawda? Te media właśnie niezależne. Następnie to jest wspieranie tych mediów, a druga rzecz to jest przeciwstawianie się, to jest obowiązkiem naszym moralnym jako katolików obdarzonych wolną wolą i zdolnością rozumowania jest przeciwstawiać się tej cenzurze, bo oni chcą z nas zrobić jakichś niewolników, maszyny po prostu, chłonące tę papkę, którą nam przygotowują i zatruwające umysły nasze i naszych dzieci. I do tego nie wolno dopuścić. Tu mi się przypominają słowa prezydenta Trumpa, który powiedział po tych wyborach, tam niby przegranych, tak? Powiedział, oni nie idą po mnie, oni idą po was. I to jest święta prawda. I tak samo tu nie chodzi o media. Oni nie idą po media niezależne. Oni nie idą po tego czy innego księdza, który nie boi się mówić prawdy. Nie. Oni idą po was, bo chcą z was uczynić bezmyślnych, chłonących wszystko, co podadzą, wszelkie ich treści niewolników. Chcą was po prostu odmóżdżyć, zniewolić i na to nie macie prawa się zgodzić. Ani sami nie ulegać takiemu zniewoleniu, ani nie pozwolić, żeby temu zniewoleniu ulegali inni. Co robić? Przeciwstawiać się ze wszystkich sił. To znaczy, poza tym wspieraniem mediów niezależnych, domagać się, naciskać na waszych posłów regionalnych, żądać interpelacji w Sejmie. Dalej, zasypywać listami takie Ministerstwo Cyfryzacji, żeby wreszcie rzeczywiście się uczciwie przeciwstawiało tej cenzurze. No nie może być tak, żeby zapanowała wszechwładna, niszcząca nas intelektualnie, duchowo, moralnie cenzura. Taka cenzura jest z piekła rodem. To, co się dzieje aktualnie, to wybaczcie, kochani, ale to gorzej niż za komuny. I na to nie wolno nam dać żadnego przyzwolenia. I módlmy się, kochani, też, żeby ten koszmar wreszcie się skończył.